Szybki poradnik, jak odkręcić sterownik A B S-ów Audi A cztery B pięć. Silnik jeden osiem turbo w moim przypadku A W T. No, sterownik jest umiejscowiony niestety w takim miejscu, że bardzo ciężko się go odkręca. Pierwszy sposób jest taki, żeby odkręcić po prostu koło, odkręcić nadkole tutaj od środka, wiadomo, trzyma się na tam kilkunastu śrubkach. No i wyciągamy zbiorniczek płynu do spryskiwaczy i mamy elegancki dostęp, ale jeszcze jest drugi sposób dla tych, którzy nie chcą się tutaj bawić, odkręcenia sterownik po prostu no bez rozbierania tutaj tej części. Niektórzy mówią, że się nie da, no jednak się da, bo właśnie jak widać koło, wszystko jest na miejscu, sterownik odkręcony, narzędzia, które były mi potrzebne, mała skrzyneczka wystarczyła. Poluzowałem śruby, jedna, druga, trzecia, tutaj jest jeszcze, no tutaj widać w tym miejscu pierwsza, mm, tutaj druga i trzecia od całej łapy, żeby pompa była luźniejsza. Poluźniłem sobie też tutaj od wspomagania, od płynu wspomagania, zbiorniczek wiadomo. Tutaj dwie trzynastki po bokach. Poszło do tyłu, no i zabawa tutaj, te dwie łatwo idą. Tutaj już trochę ciężej, no i najgorsze są tutaj ta dwa w rogu i na samym rogu tam na dole. Ale jak widać się da, właśnie odkręciłem. O, pyk. I sterownik mamy, o, na wierzchu. Tutaj trzeba odepchnąć troszkę pompę do tyłu. O, i proszę bardzo, właśnie wyciągnięty sterownik. Sterownik uszkodzony, także wysyłam do naprawy, do zaprzyjaźnionego elektryka. Także da się. I to wszystko w tym filmiku.